Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Wraz z rosnącym zainteresowaniem historią podziemia niepodległościowego pojawiła się potrzeba godnego upamiętnienia tysięcy ludzi, którzy za swoją, którzy za swoją postawę zapłacili wysoką cenę, nieraz ostateczną cenę, dodajmy, zapłacili swoim życiem, często życiem bardzo młodym. Dziś nikt nie zliczy cierpienia i pogardy, tortur i więziennych okropności naszych bohaterskich żołnierzy, a także niezliczonych intryg wobec ich najbliższych, współmałżonków, dzieci, przyjaciół. Pytam, dlaczego tak się stało? Ktoś powie, że robili to komuniści w myśl panującej ideologii. I będzie miał rację. Ale trzeba dodać, że byli to ludzie łakomi władzy i panowania nad drugim człowiekiem. Oddali się ojcu kłamstwa i pogrążyli się w otchłani nonsensu, tworząc dla innych piekło na ziemi. O czym świadczy miniona historia z tylu dramatami naszych bohaterów. Dziś, jak często powtarzam przy takich okazjach, nie jesteśmy sądem, ale wspólnotą, która w świetle wiary odczytuje swoje powołanie, nie tylko zbiorowe, ale przede wszystkim osobiste, życiowe powołanie. Zauważcie, moi drodzy, to, co wydarzyło się przed laty w Polsce, ma dziś w świecie dalszym i bliższym swoją współczesną powtórkę w okropnościach wojen i prześladowań oraz ideologicznych intryg. Brak i niechęć właściwego patrzenia na człowieka, który nie chce dostrzegać w sobie podobieństwa do Boga, czyni go złudnym, ale jakże bestialskim i nieodpowiedzialnym panem na ziemi. Dodajmy w polityce, kulturze, obyczajach i agresywnej gospodarce.
Jeśli ludzkie serce nie jest otwarte, a oczy nie są skierowane na Jezusa Chrystusa, to szatan nie ma trudności, aby takie serce uwieść. Wtedy tacy ludzie chcą mieć znacznie więcej niż codzienny przysłowiowy chleb. Żądza władzy ich dehumanizuje, a bogactwo zaślepia. Nie zazdrościmy im wszystkim, ideologom, prześladowcom i katom, ani tym z dawnych czasów, ani też z tych obecnych, ale im głęboko współczujemy. Dlaczego? Oni nigdy i nigdzie nie zaznają spokoju sumienia. Nie zapewni im tego ani dostatnia Szwecja, ani Anglia, ani też wbrew woli polskiego społeczeństwa dostatnie emerytury, jakimi się cieszy. Kto chce poznać okrucieństwo tych czasów, ofiary i katów, niech jedzie do zamkniętego więzienia na Mokotowie, a dowie się więcej. Byłem tam w ubiegłym roku, trzynastego marca. Tam też, chociaż nie byli żołnierzami, cierpieli nasi kieleccy biskupi i kapłani, a wśród nich niezłomny ksiądz biskup Czesław Kaczmarek i jego wikariusz generalny, późniejszy biskup kielecki Jan Jaroszewicz. To w tych czasach sowieckiej okupacji, zgrozy i bestialstwa panującego w kraju nad Wisłą, mieszkający w Stanach Zjednoczonych poeta Czesław Miłosz w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku pisał w swoim wierszu: który skrzywdziłeś człowieka prostego, śmiechem nad krzywdą jego wybuchając, gromadę błaznów koło siebie mając na pomieszanie dobrego i złego. Choćby przed tobą wszyscy się skłonili, cnotę i mądrość tobie przypisując, złote medale na twoją cześć kując, radzi, że jeszcze jeden dzień przeżyli. Nie bądź bezpieczny, poeta pamiętał. Możesz go zabić, narodzi się nowy, spisane będą czyny i rozmowy. Lepszy dla ciebie byłby świt zimowy i sznur, i gałąź pod ciężarem zgięta.
Moi drodzy, jak ufam, nasze serca nie są mniej wrażliwe i subtelne na krzywdę niż serce poety. My jednak, w przeciwieństwie do zapisu ostatniej strofy, chcemy być miłosierni i ewangelicznie miłosierni. Ale dziejowa sprawiedliwość ma swoje słuszne prawa i domaga się, abyśmy nigdy nie wymazali z ludzkiej pamięci i naszej narodowej historii kart tych minionych lat. Dlatego na zawsze zachowajmy we wdzięcznej pamięci i w naszych sercach znanych i nieznanych bohaterskich, niezłomnych polskich żołnierzy, żołnierzy wyklętych. Amen.
Komunistyczne, z którego uczestnikom składamy dzisiaj hołd jako bohaterom naszej wolnej, niepodległej, suwerennej Polski. Reżim komunistyczny bezwzględnie zdławił ten opór. Zniszczył siły podziemia za pomocą intryg i zdrady, inwigilacji i szantażu, a przeciw oddziałom partyzanckim wysyłał czołgi i lotnictwo. Skrytobójczo wymordował, skazał na kary śmierci i długoletniego więzienia tysiące polskich patriotów. Chciał też wymazać pamięć o nich, podobnie jak niszczył pamięć o triumfie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Z bibliotek planowo usunięto książki poświęcone wojnie polsko-bolszewickiej, a konspiracyjne archiwalia były dostępne tylko dla zaufanych partyjnych badaczy. Prawdę zastąpiła propaganda, szkalująca tych, którzy ośmielili się przeciwstawić woli Stalina.
Znana Państwu bardzo pieśń patriotyczna Ojczyzno ma, tyleś razy we krwi skąpana, tyle razy gnębił cię kat. Lecz nie zawsze czynił to obcy, bo często katem był brat. Pamiętajmy, że tak było i zróbmy wszystko, aby już nigdy ta historia się nie powtórzyła. Bo najgorsze jest to, kiedy przeciwko sobie historia, ludzie i czyjeś inne sprawy stawiają nas samych. Pamiętajmy, że dzisiaj nie możemy ulec pokusie. Pokusie tego, że uznajemy siebie za najważniejszych. Najważniejsza była Polska, którą wyście zbudowali dla nas razem. Mówię do was, do tych, którzy przeżyli tamte czasy.
I za tą wierność dzisiaj oddajemy im cześć i hołd.
Szanowni Państwo, pomódlmy się wspólnie za żołnierzy wyklętych pod przewodnictwem księdza Stanisława Strycharczyka, kapelana Kieleckiego Ochotniczego Szwadronu Kawalerii.
Ostatniego komendanta głównego Armii Krajowej, zamordowanego dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w sowieckim więzieniu na Łubiance, i Augusta Emila Fieldorfa, Nila, zamordowanego dwudziestego czwartego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku w mokotowskim więzieniu w Warszawie. Stańcie do apelu! Wzywam wojskowych i cywilnych konspiratorów tworzących struktury rządu i parlamentu Polskiego Państwa Podziemnego, delegatów rządu na kraj i Rady Jedności Narodowej oraz urzędników konspiracyjnej administracji i wszystkich rodaków, którzy z narażeniem życia wspierali podziemie niepodległościowe. Stańcie do apelu!
Wieniec od placówki Straży Granicznej w Kielcach składa komendant major Grzegorz Otręba. Wieniec od funkcjonariuszy Służby Więziennej składają zastępca dyrektora aresztu śledczego w Kielcach podpułkownik Mariusz Szewczuk w asyście kapitana Tomasza Gobaś.